W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, chcemy zatrzymać się jako wspólnota Twoich uczniów, zjednoczeni w wierze, w nadziei i miłości. Chcemy przylgnąć do Twojego Najświętszego Serca. To jest nasze źródło życia. To jest źródło pokoju. Chcemy składać Tobie hołd i zawierzać nas i nasze serca. Ty z miłości do każdego z nas oddałeś swoje życie. W Twoim sercu odnajdujemy schronienie. Wtedy, kiedy czujemy się odrzuceni, kiedy świat traktuje nas w sposób bezlitosny, zimny, w Twoim sercu uczymy się, jak kochać bez miary, jak przebaczać, ufać i służyć. Prosimy, spojrzyj dziś na nas i na nasze serca. Często może jakieś poranione, zamknięte, dotknięte różnymi chorobami. Spraw, by potrafiły kochać. Rozpalaj je. Rozpalaj je swoją dobrocią i przebaczeniem. I jednocz nas z Tobą w miłości, abyśmy byli jednym sercem i jednym duchem. Prosimy, niech w naszych rodzinach króluje zgoda, a w naszych wspólnotach wzajemne wsparcie. Niech Twoje serce sprawia, byśmy pamiętali o tym, że miłość jest silniejsza niż cokolwiek innego. Daj nam zdolne serca do ofiary, czyste na Twoją obecność, aby wszystkie nasze czyny i działania były odbiciem Ciebie, Twojej obecności, odbiciem Twojego miłosierdzia. To może się stać jedynie dzięki Tobie. Spraw, byśmy byli świadkami Twojego Królestwa, tu i teraz pośród codzienności. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź i buduj nasze serca. Bądź naszą drogą, bądź prawdą, bądź życiem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Buduj swoją drogę z Jezusem. Mam nadzieję, że Strefa Słowa Ci w tym pomoże. Zapraszam codziennie, rozważania. W komentarzu daję link. I oczywiście bądźcie na bieżąco, obserwujcie. Niech Wam Pan Bóg hojnie błogosławi. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem.